Hej, Alex! O, cześć Emila, jak ja cię dawno nie widziałam. No, to przez tą kwarantannę. <laughs> W końcu można pojechać na konie. Boże, jak ja się stęskniłam za tym miejscem, masakra. No. A u ciebie co? No, fajnie, dzisiaj jestem na pierwszy teren na 18, więc no. O, no to fajnie, ja jestem na jazdę. Dzień dobry, dziewczyny. O, dobrze, że już jesteś, Alex, bo teraz Karina ogólnie stoi w innej stajni, zapomniałam ci powiedzieć. Tak więc on teraz stoi z innymi ogierami w osobnej stajni. O, no dobra, to może już pójdę. No, lepiej już by było, bo jest troszeczkę późno. No okej, to do zobaczenia. No dobra, idź, bo jeszcze nie zdążysz na jazdę. Spotkamy się później. Okej, to cześć, na razie. Właśnie tak się prezentuje nasza nowa stajnia dla ogierów. I tak, jak masz stąd konia, to nie czyścisz go tutaj, tylko idziesz z nim na kantarze, na myjkę i tam go oporządzasz i siodłasz przed jazdą. Zrozumiałaś? Tak, zrozumiałam. Dobra, to ja teraz założę kantar, a ty go zabierzesz na myjkę. Dobra, czas się zabrać za czyszczenie. Przyniosłam ci sprzęt, żebyś nie latała dwa razy. Nie powinien być brudny, bo wczoraj chodził, więc... No, nie jest zły. Jestem gotowa, proszę panią. Dobrze, więc w takim razie możemy już iść na plac. Jak już podciągnęłaś popręg, to chodź, to ci pomogę wsiąść na niego. Możesz sobie już wstępować. Dobra, możesz sobie teraz zmienić kierunek. Okej, możesz sobie teraz już przejść do kłusa.
Dołóż sobie jakieś wolty, zmiany kierunku, żeby to nie było jeżdżenie w kółko. Możesz sobie dołączyć zmiany kierunku przez przekątną, jakieś woltki, żeby to nie było jeżdżenie w koło. Dobrze. Dobra, przejdź sobie na chwilę do stępa. Już trochę odpoczęliście, to możecie zacząć galopować. Bardzo ładne zagalopowanie tutaj było. Podobnie jak w kłusie, dołóż sobie też jakieś wolty. Teraz na drugą stronę.
Dobra, odpocznij sobie chwilę i zaczniemy skakać. Dobra, jak już trochę postępowaliście, to teraz najedź galopem na tą czerwoną przeszkodę i później tą zieloną, tak po ósemce, nie? Prosty najazd. Hop! Dobrze, teraz na tą zieloną. Łyda. Okej. Dobra, jak już trochę się rozgrzałaś, to teraz pokażę Ci kolejność przeszkód. Najpierw jedziesz na tą niebieską, później jedziesz na tą zieloną, co teraz jechałaś, potem na czarnego oksera i tutaj skracasz troszeczkę te zakręty, tutaj już wyjeżdżasz i na czerwoną stacjonatę. Dobra, no dawaj, możesz jechać. Super. Tak jest. Równe tempo. Super. Prosty najazd. Okej, bardzo ładnie. Przejdź do kusa, chwilę przekusuj i będziesz mogła już sobie stępować.
Dobra, zjeżdżaj do środka i będziesz mogła schodzić. Brrr. Dobra, idź go rozsiodłać i zaprowadź go do stajni.